Dzień dobry Wam, kochani, mówi Sylwia Giza i chciałabym Wam coś przeczytać. A więc zaczynam czytać. Kundalini, iskierka boska w nas. Przebudzenie energii kundalini jest jedną z najważniejszych wydarzeń w życiu człowieka. Wiele ludzi jeszcze nie wie o energii kundalini i jaką bardzo ważną rolę pełni w naszym całym jestestwie. Energia ta jest nam dana od Boga i jest w każdym człowieku. Tylko nie w każdym jest jeszcze przebudzona. Wiele ludzi ma ją również uaktywnioną, ale wiele ludzi z braku wiedzy na ten temat nie zdaje sobie sprawy, że posiada skarb boski, który może pomóc nam samym i całemu światu. Jednym z moich zadań na Ziemi jest naświetlenie tego tematu, żeby więcej ludzi mogło zwrócić uwagę i zaobserwować swój kontakt z kundalini. Mówię tu o kundalini z tego względu, żeby pokazać ludziom kierunek, gdzie mogą znaleźć jak najwięcej wiedzy na ten temat. Gdy mamy wiedzę, wszystko staje się proste. Kundalini występuje w każdej religii, tylko w każdej religii była nazywana inaczej. W sumie chodzi o jedno i to samo w każdej religii, a mianowicie, aby połączyć się z Bogiem wewnętrznie. Religia była po to zapoczątkowana, aby nam pokazać drogę do Boga i to była dobra rzecz. Mam czasami przesłania, jedno z przesłań jest, jakie dostałam, było połączone z Józefem Piłsudskim. Ponoć byłam Józefem Piłsudskim w poprzednim wcieleniu, więc stąd tą wiedzę dostałam. A więc przesłanie od Józefa Piłsudskiego było takie. Kochaj swój rząd, bo rząd reprezentuje siłę i moc twojego ciała, czyli uczy cię, że możesz mieć kontrolę nad własnym ciałem i życiem. Kochaj politykę, bo reprezentuje dialog, mowę, rozmowę, konwersację, uczy cię, jak prowadzić konwersację i mówić swoją prawdę. Kochaj sport, bo sport reprezentuje współzawodnictwo i współpracę. Sport uczy cię, że możesz działać w życiu współpracując z ludźmi. Kochaj religię, bo religia reprezentuje połączenie serca z twoim spirit, duchem, duszą, Bogiem. Wszystkie te powyższe kierunki były wymyślone po to, żeby ludziom pokazać, że coś takiego istnieje i jest symbolem, aby nam pokazać dualność nas samych.
Wszystkie te kierunki są naszym nauczycielem, są również inteligencją boską, która nas uczy więcej o nas samych. Mamy zawsze wybór i to, że było to wymyślone, to nie znaczy, że mamy całe życie poświęcać na ocenianiu tego. Jeżeli któryś z tych kierunków widzisz w sobie i oceniasz go cały czas, czy to rząd, polityka, sport, czy religia, jest to sygnał, że ta część twojego jestestwa potrzebuje być oczyszczona. Po to, abyś dalej mógł się rozwijać na ścieżce twojej świadomości. Związane z tym uczucia uczą nas o nas samych. Postaraj się pokochać tą część siebie, te uczucia związane z tą sytuacją, a zobaczysz, że życie stanie się lekkie i łatwe. Pokochaj więc politykę, sport, religię. Będzie to wyzwolenie twojej duszy z tego wcielenia i z poprzednich wcieleń. Te wszystkie kierunki są naszymi nauczycielami i uczą nas, że mamy w sobie moc, możemy mówić naszą prawdę, możemy współpracować i mamy iskierkę boską w sobie. Wiedz, że to wszystko istnieje po to, żebyśmy bardziej się poznali i pokochali takimi, jakimi jesteśmy naprawdę. Pokochali się bezgranicznie. O kundalini najwięcej możemy się dowiedzieć w religii tradycji hinduskiej. Wielu ludzi, którzy mieli przebudzone kundalini, dosyć dokładnie opisali ją właśnie w religii hinduskiej. A więc co to jest kundalini i dlaczego tak o tym mówię? Kundalini inaczej iskierka boska, światło w każdym człowieku, która budzi się i zaczyna przygotowywać i oczyszczać ciało na wejście Ducha Świętego, spiryt Boga w ciało człowieka. Duch Święty wstąpił w ciało człowieka. Tak pamiętamy to z religii katolickiej, chrześcijańskiej i to by było na tyle. <clears throat> Przepraszam. Nic więcej nie powiedzieli. Po to tylko nie powiedzieli, po to, że było to indywidualne doświadczenie i nie za dużo ludzi miało to doświadczenie, więc nie wiedzieli o tym, jak to tak naprawdę działa, a jak wiedzieli, to była to wiedza tajemna, wewnętrzna. Każdego człowieka doświadczenie było inne, ale zarazem takie same. Jedna cecha, która łączyła wszystkich tych ludzi, była bezgraniczna miłość boska i współczucie do całego wszechświata. To właśnie jest charakterystyczne dla kundalini, miłość i współczucie dla każdego żywego stworzenia. To jest silniejsze od człowieka, który staje się marionetką w rękach Boga. Miłość i współczucie staje się codzienną praktyką, która rozświetla drogę ucznia, w którego wstąpił Duch Święty.
Mówię tutaj ucznia, bo w tym momencie stajemy się uczniem kundalini, uczniem Ducha Świętego, Spiryt, Boga, kundalini, światło, Duch Święty uczy nas krok po kroku, co mamy robić i jak tylko jest coś niezgodne z boskimi najwyższymi prawami, pokutujemy za każdy czyn, który nie był zrobiony zgodnie z wolą boską. Te pokuty, cierpienia różnie były opisywane w religii czy przez różnych poetów, jako ogień w ciele, piekło, rany na plecach itd. Było to tak zwane ciemne noce duszy, w których spiryt, Duch Święty, światło kundalini oczyszczało człowieka z każdej myśli, powtarzam, każdej najmniejszej myśli, oceniania, słowa, czynu w tym wcieleniu i w poprzednich wcieleniach. W tym momencie człowiek stawał się kukiełką w rękach boskich i nie miał nic do powiedzenia w tym czasie. Moc boska jest tak olbrzymia, że możemy tylko poddać się i obserwować, co się dzieje w naszym całym ciałem. A powiem, że dzieją się cuda. Najważniejszą rzeczą, którą człowiek może wtedy zrobić, to tylko się poddać tej boskiej mocy. Widzimy, że Bóg jest wspaniałą inteligencją i wie, co robi. Wiedziałam trochę rzeczy na internecie, które oceniają kundalini, a bierze się to stąd, że ci, co oceniają kundalini i to doświadczenie, nie mają zielonego pojęcia na ten temat i widzą to doświadczenie ze swojej zewnętrznej wizji i przez pryzmat zewnętrznej wizji przekazywanej w dawnych czasach przez ludzi w niewiedzy. Różne przekazy, historie były tworzone i powstały również filmy, które miały na celu straszenie ludzi duchami, wężami, diabłami, smokami itd. Wiadomo, że strach jest produkowany po to, żeby trzymać ludzi w kontroli i co za tym idzie w niewiedzy, i co za tym idzie w wzbudzaniu negatywnych emocji, i co za tym idzie niemożności skupieniu się na tu i teraz, i co za tym idzie niemożności kreowania świadomie naszego wspaniałego życia. Przez ten cykl ludzie byli zawsze zastraszani i nie myśleli, żeby żyć w tu i teraz. Jesteśmy albo w przyszłości, w przeszłości i się boimy i skupiamy na emocjach, które już były, lub żyjemy w przyszłości, której jeszcze nie ma. Tu i teraz kreuje naszą przyszłość i najważniejsza naszą praktyką powinno być napełnianie się miłością, światłem, bo to kreuje naszą wspaniałą przyszłość. Piszę o tym po to, żeby naświetlić wiedzę o kundalini, świetle, spiryt, Duch Święty, bo wiele ludzi jest uaktywnionych, ale zupełnie nie zdaje sobie sprawy z tego, przez to, że niewiele ludzi o tym pisze, a jak ktoś już pisze, to pisze przekazując kogoś wiedzę, która nie jest do końca przez nich zrozumiana.
Pamiętacie, jak straszono ludzi, że ktoś tam jak jest opętany lub nawiedzony? Teraz powiem, co naprawdę się dzieje w ciele, jak kundalini się przebudzi. Światło geometrycznej figury w ciele zaczyna pracować w człowieku. Na początku chcę zaznaczyć, że jeżeli się budzi kundalini w człowieku, to znaczy, że ma się obudzić i ten człowiek jest gotowy duchowo na to doświadczenie. Jeżeli ktoś o tym pisał, że dany człowiek jest niegotowy, to oczywiście patrzył przez swój pryzmat i oceniał coś, co Bóg stworzył i co jest boskie. Wiadomo, że wszystko we wszechświecie jest boskie. Jeżeli oceniamy, to tylko dlatego, że nie mamy głębszej wiedzy na ten temat. Bóg się nie myli. Jeżeli ktoś ma aktywne kundalini i ma doświadczenia, jakie ma, to jest wszystko kierowane przez Boga i człowieka, który ma te doświadczenia i który wybrał sobie te doświadczenia jako dusza, po to tylko, żeby wzrosnąć w swojej świadomości i przez to doświadczenie dać światło na swoje środowisko, po to tylko, żeby wszyscy wzrośli w swojej świadomości. Nie wiemy dokładnie, po co się coś dzieje i dlaczego. Szukajmy zrozumienia. Nie wiemy, jakie nauki ta osoba przyjęła na to życie i jakie kontrakty ma z poszczególnymi osobami w tym życiu. Nie oceniajmy, bo wszystko ma swój cel i wszystko jest perfekt w oczach boskich. Szukajmy zrozumienia boskiego i nie oceniajmy, bo z chwilą jak oceniamy coś, to staje się to naszą rzeczywistością. Wiedzmy, że to, co oceniamy, nasza dusza chce tego doświadczyć. Zreflektuj swoje życie i zobacz, czy jak coś oceniałeś, to później kreowało się to w twoim życiu. Wracając do tematu nawiedzony, opętany, było rozumiane przez ogół ludzkości za jakieś moce, że to jakieś moce weszły w człowieka i tam zarządzają. A w tym momencie to było nic innego jak aktywacja kundalini w ciele człowieka. Pomyślcie sami, jak moc boska się budzi w kimś, to jakoś się objawia. To jest moc i sama nazwa mówi za siebie. Potrząśnięcie człowiekiem jest uaktywnieniem, do lewej nogi wpływa energia boska, bardzo mocna energia. Jest to połączenie człowieka z boską energią i dla człowieka, który stał obok, wyglądało to, jakby ta osoba była nawiedzona czy opętana. To była wiedza w niewiedzy, która rozpowszechniła się na cały świat. A tak naprawdę to było mistyczne połączenie się z Bogiem. Podczas potrząsania człowiekiem energia boska wchodziła głębiej do każdej komórki i powoli rozprzestrzeniała się w ciele.
Trzęsienie ciałem następowało, jak energia wyrzucała, napotykała i spalała blokady, które były nałożone przez nasze ograniczone myśli i lata naszej nieświadomości przez całe nasze życie i inne wcielenia naszej niewiedzy na temat praw boskiej inteligencji. Po tej aktywacji człowiek miał podobne doświadczenia trzęsienia, tak zwanego kriyas, przez okres paru lat, dopóki kundalini światło spiryt nie oczyści dobrze ciała człowieka ze wszystkich blokad, myślokształtów, wierzeń itd. Lekarze nazywali to padaczka i wymyślali różne nazwy na te dolegliwości i nie za bardzo wiedzieli i do tej pory niewiele ludzi ma pojęcie, jak do tego podejść. Wiem, że jest dużo nazw na ten temat, a tak naprawdę jest to aktywacja kundalini w ciele. Blokady były nałożone specjalnie przez duszę, spiryt, światło w okresie dojrzewania duszy po to tylko, żeby ochronić człowieka, który nie miał wiedzy na ten temat przed olbrzymim światłem energii boskiej, która dopiero wejdzie w człowieka, jak człowiek jest świadomościowo gotowy. A jest gotowy wtedy, jak ma intuicyjną wiedzę Boga w sobie i czuje, że coś jest i tego czegoś mu brakuje. Bóg jest wielki i wie, co robi, i wie, kto jest gotowy i otwarty na tą boską energię. Następnym trzęsieniem kriya są oczyszczania blokad innych ludzi, którzy znajdują się w naszej aurze, w naszym jestestwie. Ktoś pomyśli, że ta osoba jest nawiedzona, a ta właśnie osoba jako czyste naczynie boskie i spiryt, duch święty w sobie właśnie w tym momencie pracuje dla Boga i oczyszcza kogoś aurę. Blokady, które ktoś sobie nałożył i przez swoje ograniczone myślenie. Proś o zrozumienie, niech ci Bóg prowadzi i pokazuje to, czego nie możesz ogarnąć umysłem. Proś, a będzie ci dane. Ty ją oceniasz, a ona po cichu pracuje dla najwyższego boskiego dobra i robi po cichu za ciebie pracę, którą ty powinieneś się zająć i nie oceniając tego, czego nie możesz zrozumieć. U ludzi, których kundalini jest pomiędzy czakrą splotu słonecznego i czakrą serca, zaczynają mieć wizję duchów entities. To jest proces i przez ten proces zaczynają widzieć szerszą rzeczywistość. Tylko sobie nie zdają sprawy jeszcze, że my jesteśmy całym wszechświatem, więc mamy wszystko w sobie, pozytywne i negatywne, więc tacy ludzie skupiają się na tym właśnie i zamiast piąć się do góry ponad duality, to zatrzymują się, obserwując, kto jakie ma entity, jak mamy w sobie wszystko z poprzednich wcieleń i całego naszego życia.
Dana osoba jak patrzy, to widzi lustro swoje w naszym odbiciu, bo jak wiadomo zawieramy cały wszechświat w sobie. Także proszę nie skupiać się na tych darach widzenia, tylko wznieść ponad to, bo jak się wzniesiemy ponad to, to wtedy nie będziemy przyciągać tego, czym się tak bardzo zachłystujemy. Jacy to my nie jesteśmy jasnowidze. Jeżeli pójdziemy dalej i zaczniemy się skupiać nad pozytywnymi aspektami życia, wtedy nasze życie stanie się doskonałe i będziemy widzieć czystą boską miłość w każdym człowieku. Kundalini, Spiryt, Duch Święty będzie szczęśliwy w naszym jestestwie i w tym momencie my stajemy się jednym ze spiryt. Jeżeli ktoś mówi do ciebie, że jesteś nawiedzony, to znak, że ma jeszcze dużo pracy nad sobą. Jeżeli nawet powiemy komuś, że coś tam widzimy, to programujemy to w danym człowieku. Pamiętajmy, żeby jak najmniej oceniać, chyba że to jest tylko sugestia, która ma na cel wzrost świadomości w obojgu ludziach. Kundalini w tradycji hinduskiej jest opisywane jako destruktor negatywnego i zmienianiu wszystkiego na pozytywne. Ktokolwiek stanie w obliczu kundalini, jedyną drogą tego człowieka jest droga prawdy, miłości, spokoju, pokoju, współczucia i wszystkich moralnych praw człowieka. To jest jedyna droga i to jest droga boska. Osoba, która się nie kieruje boskimi zasadami, od razu zostaje naprostowana przez kundalini, spiryt, światło na poprawną drogę. Kundalini, spiryt, światło wie, co robi i robi to, bo ma jakiś wyższy cel. Czasami nie rozumiemy tego od razu i nikt tego nie rozumie od razu, ale jako naczynie boskie czynimy to, co jest zgodne z wolą boską. Po czasie dopiero przychodzi wewnętrzna mądrość i rozumiemy, po co coś się działo. Czym bardziej nasze ciało i otoczenie jest oczyszczone, kriyas powoli zanikają i pojawiają się wtedy, jak potrzebujemy coś oczyścić w sobie lub coś, co jest związane z inną osobą. Tak właśnie wygląda proces kundalini, o którym mało ludzi wie, bo nie widzi tego wewnętrznymi oczami. Jak otworzy się nam trzecie oko, zaczynamy widzieć wewnętrznie i widzimy, jak światło przechodzi po tak zwanych nadi i oczyszcza, spala wszystkie blokady i przez ten proces więcej światła może wejść w człowieka. Co za tym idzie, większa świadomość. Czym więcej medytujemy i afirmujemy, nasze DNA się programuje i jesteśmy coraz bliżej przebudzenia kundalini w sobie. Nasza myśl budzi kundalini. Jam jest doskonałym połączeniem z Bogiem. Przebywanie z osobą, która ma aktywne kundalini, też wpływa na uaktywnienie kundalini w innym człowieku.
Kundalini ma w sobie żeńską i męską iskierkę. Mamy w sobie wszystko, cały wszechświat i teraz jak postrzegamy ten wszechświat zależy od naszej historii dzieciństwa, poprzednich wcieleń. Jeżeli widzimy, że ktoś jest nawiedzony, to w tym momencie powielamy masę wierzeń ludzkich, nie zadawając sobie pytań, jaka ta osoba jest naprawdę, czy jest dobra, czy pomaga ludziom, co głosi i tak dalej. Tylko powtarzamy bez zastanowienia wierzenia innych z pokolenia na pokolenie. Zastanówmy się naprawdę, co powtarzamy i czy to ma sens. Sprawdźmy sami, wejdźmy głębiej, użyjmy swojego serca i umysłu. Zwróćmy uwagę, że tak naprawdę nasz umysł kreuje wszystko i przez zarania wieków ludzie kreowali swoim umysłem niestworzone rzeczy, które później stawały się realne. Bo jeżeli widzimy to w umyśle, to później kreujemy to w swojej rzeczywistości. Może to dla niektórych ludzi nie jest prawda, ale stanie się to prawdą dla wierzącego. Zastanówmy się, co chcemy stworzyć i zacznijmy kontrolować nasze umysły, bo od tego cały świat, w którym żyjemy, zależy. Kreuj mądrze. Jeżeli widzisz, że ktoś jest nawiedzony, to tak naprawdę widzisz część siebie w tym człowieku. Część, która potrzebuje być uzdrowiona i po to ci jest pokazana, bo masz tą właśnie część oczyścić w sobie. Jeżeli jesteś czysty i jesteś czystą boską miłością, czystą boską miłość widzisz w każdym. Jesteś jednością ze wszystkim. Zastanów się, co widzisz w drugim człowieku. Jeżeli widzisz coś negatywnego, to jest ta część, którą powinieneś oczyścić w sobie. Jeżeli coś nie wiesz i nie masz wiedzy na ten temat, to nie oceniaj. Wejdź głębiej, proś o zrozumienie boskie i wiedza ci się objawi. Pamiętaj, nie oceniaj, bo życie będzie szybko chciało cię nauczyć nie oceniać. Życie nie lubi oceniania. Ty jesteś życiem, życie jest boskie. Szanuj każdego, bo nie wiesz, czy Bóg właśnie nie stanął na twojej drodze. Pozdrawiam Was serdecznie, kocham Was bardzo. Do usłyszenka. Pa, pa.